R Z G INTERWENCJE. Decyzje, które niepokoją. Fakty wymagające wyjaśnienia. Każdy dzień przynosi nowe sytuacje. My nadajemy im bieg. R Z G INTERWENCJE. W każdą środę o siedemnastej dziesięć na dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M. Na żywo i online w Radiu Zielona Góra. Zaprasza Bartosz Szefer.
Witam Państwa w programie R Z G Interwencje. Ja nazywam się Bartosz Szefer, za kamerą Krzysztof Filmanowicz. Dzisiaj jesteśmy na terenie Wojewódzkiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Drzonkowie. Tutaj w ubiegły czwartek miała miejsce akcja ratownicza właśnie na tym stawie za nami i na ten temat będziemy rozmawiać między innymi z bohaterami tego zdarzenia, ale także w czwartek w ubiegłym tygodniu miała miejsce tragiczna sytuacja. Na Gęśniku utonął mężczyzna. No i na ten temat będę rozmawiać z moimi i Państwa gośćmi. A są nimi Marta Gawryszewska, pracownica Wojewódzkiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Zielonogórskim Drzonkowie, no i bohaterka z ubiegłego czwartku. Dzień dobry.
Dzień dobry. No jedna z wielu bohaterek, bo tutaj całym, całym zespołem e, e,
Zaraz do tego przejdziemy. Jeszcze przedstawię kolejnych naszych gości dzisiaj. Jest z nami także Bogusław Sułkowski, dyrektor Wojewódzkiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Zielonej Górze. Dzień dobry.
Dzień dobry, potwierdzam, jestem dyrektorem ośrodka.
Z nami jest także Arkadiusz, Arkadiusz Kaniak, rzecznik Państwowej Straży Pożarnej, rzecznik lubuskich strażaków. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Oraz pani Anna Sulima-Jagiełowicz, która jest dyrektorem do spraw sportu tutaj.
Kierownikiem. Dzień dobry, witam serdecznie.
I zaczniemy od naszej bohaterki, jednej z wielu, jak już nam mówiła. No właśnie, co tutaj się wydarzyło w ubiegły czwartek?
e, sytuacja była, wyglądała tak, że pani, która tutaj e, zajmuje się tymi domkami, które są na terenie naszego ośrodka, e, przyniosła nam klucze standardowo, żeby wydać później klientom, ale po dwóch, trzech minutach wróciła e, już z taką informacją, że właśnie leży pan w stawie, w ogóle nie, re-, nie reaguje, nie rusza się, nie to, że, że gdzieś tam potrzebował, e, pomocy, sam, e, wołał, tylko po prostu już, już był nieprzytomny. I żeby pomóc jak najszybciej. Także zorganizowałyśmy się bardzo szybko. E, Dwie koleżanki organizowały tutaj policję, karetkę, naszych pracowników technicznych i, i tutaj kierowników. A my no, dwie z koleżanką dobiegłyśmy pierwsze po prostu, no i zaczęłyśmy działać.
Skoczyły panie do wody, rozumiem.
Tak, no pierwsza dobiegłam, więc wskoczyłam, przerzuciłam pana tam na bok. Akurat był blisko brzegu, więc też to tak szybko się zadziało. Pani Danusia zaczęła też pomagać mi wyciągać. Ja, ja od spodu, pani Danusia tam za, za ręce, także reszta dziewczyn dobiegła i też już pomagała.
Z doniesień medialnych mogliśmy się dowiedzieć, że panie są szkolone w pierwszej pomocy. Panie wiedziały, co robić dokładnie.
Tak, tak. Co chwilę są szkolenia. Ja tutaj od niedawna pracuję i miałam właśnie szkolenie też z pierwszej pomocy i, i kurs B H P i takie inne kursy, więc to było w styczniu, więc świeża, świeża sprawa, sytuacja i to się bardzo przydało.
Też zostały, do, otrzymały panie podziękowania, otrzymały panie podziękowania także od tego mężczyzny, z czego udało, co udało nam się dowiedzieć. No właśnie, to, to też takie miłe, że to, to potem wszystko to się tak potoczyło. Jak pani w ogóle ocenia teraz, niemal tydzień minął, całą tą sytuację?
E, tak, pan był u nas, e, podziękował, e, był taki po prostu wzruszony, wzruszony, bo nie potrafił wytłumaczyć, jak on się znalazł w tej wodzie i, i co tam, co tam on wyrabiał, że tak powiem, i, i docenił, docenił pomoc i, i bardzo nam podziękował, jest wdzięczny.
Przejdźmy dalej. Panie dyrektorze, już pytałem o to panią Martę, ale chciałem pana dopytać. No właśnie, tutaj pracownicy Wojewódzkiego Ośrodka Sportu i Rekreacji wiedzą, jak pomagać osobom, które potrzebują tej pomocy tutaj?
No powiem, nawet musimy, ponieważ jesteśmy ośrodkiem bardzo dużym, rozłożonym na, na prawie czterdziestu hektarach. Mamy tysiące ludzi, przewija się w ciągu, dziesiątki tysięcy w ciągu roku. Mamy różne obiekty, mamy akweny otwarte. Pełnomocnikiem do spraw bezpieczeństwa i P P O R jest bardzo doświadczony były strażak pan Waldemar Michałowski, który nas uczula na, na wszystkie rzeczy, ale od wielu lat cyklicznie prowadzimy szkolenia z zakresu pierwszej pomocy. Wszyscy pracownicy wiedzą, jak się zachować. Mamy trzy punkty, gdzie mamy, mamy A E D, czyli do, do, do udzielania pierwszej pomocy, urządzenia automatyczne. Pani Marta również i okazuje się, że to ma sens, że, za, że muszą być pracownicy przeszkoleni. I ta akcja, no, bohaterska moim zdaniem akcja, która wymagała odwagi, ale takiej precyzji też i, i takiej zachowania trzeźwego umysłu. Panie pokazały, że potrafią to robić i, i w efek-, w efekcie działań tych czterech pań, no, życie ludzkie zostało uratowane, to jest najważniejsze dla mnie.
To nie jest jedyny staw, który jest na terenie Wojewódzkiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Czy to, to niesie pewne ze sobą jakieś zagrożenia? Wy też wiecie, jak, że musicie być też blisko tych akwenów, na przykład w czasie zawodów wędkarskich, które się odbywają na innych obiektach.
No, w-, woda nie jest naturalnym środowiskiem człowieka. Mamy dwa stawy, tam stawy o łącznej powierzchni hektara, tu jest też duży staw. Pracownicy są uczuleni na to oczywiście, obsługa służby ochrony. Jak robimy imprezy, jak chociażby zawody wędkarskie dla dzieci, no to obowiązkiem było, że z każdym dzieckiem musi być osoba dorosła. Dbamy o bezpieczeństwo naszych, naszych gości, naszych klientów i to nie tylko jeśli chodzi o stawy, ale o pływalni, gdzie mamy kilkunastu ratowników. Również na halach sportowych też się różne rzeczy dzieją. My jesteśmy bardzo dynamicznym ośrodkiem, tu się dużo dzieje, no i tak statystycznie niestety od czasu do czasu coś się może wydarzyć i my jesteśmy do tego przygotowani, co pokazał ten To czwartkowe wydarzenie przy wspaniałym zachowaniu pracownic naszego ośrodka.
Przejdźmy do pana rzecznika. Chciałem zapytać o te oba zdarzenia tutaj w Wojewódzkim Ośrodku Sportu i Rekreacji oraz na terenie Gęśnika w innej części miasta. No, te, te oba zdarzenia łączy jedno, woda. No i tutaj jest pytanie, ona niesie ze sobą niebezpieczeństwo przez cały rok, no bo to nie tylko w lato, kiedy wchodzimy do wody, do jakichś zbiorników wodnych, ale także, tak jak w tych przypadkach, najprawdopodobniej przypadkowo.
To prawda. Na początku jednak chciałbym bardzo podziękować paniom za praktycznie wzorcową postawę. Wzorcową postawę to jest idealny przykład właśnie pracy grupowej, pracy, o której cały czas mówimy, jeżeli dochodzi do zdarzenia takiego, z jakim mieliśmy do czynienia, a więc jest osoba w potrzebie, w tym przypadku osoba w wodzie, należy zachować ostrożność, należy grupowo działać, tak jak panie to zrobiły. No i to jest, to jest bardzo dobry przykład właśnie tego, tej, tej części edukacyjnej, którą próbujemy wdrażać chociażby w naszych salach edukacyjnych Ognik, ale faktycznie miało miejsce również na terenie Zielonej Góry, miały miejsce dwa podobne przypadki. W Gęśniku niestety nie udało się uratować mężczyzny, który, którego strażacy odnaleźli w wodzie, pomimo szybko podjętej akcji reanimacyjnej. Natomiast woda niesie zagrożenie nie tylko właśnie w, w lecie, ale również w zimie, dlatego bardzo często przed feriami zimowymi organizujemy różnego rodzaju akcje, akcje informacyjne dla młodzieży, dla dzieci, dla dorosłych również o tym, żeby nie zbliżać się do wody, bo woda, tak jak zresztą pan dyrektor powiedział, nie jest naszym naturalnym środowiskiem. Pomimo tego, że czasami wydaje nam się, że świetnie potrafimy pływać, że mamy nawet być może jakieś odpowiednie kursy zrobione w tym kierunku, no nie zawsze udaje się sprawnie odpocząć, bo tutaj mówimy o odpoczynku w przypadku wakacji, ale czasami tak jak tu w przypadku miejsca, w którym się znajdujemy, no doszło do nieszczęśliwego wypadku. Pan, tak jak pani powiedziała, sam nie wie, jak się znalazł w wodzie, a więc należy zwrócić szczególną uwagę.
To jeszcze zapytam o to, jak znajdziemy się w takiej wodzie, to no, z naszym organizmem dzieją się różne rzeczy, ale to chyba taka najbardziej popularna sprawa, o której większość wie, to jest chyba hipotermia. Tutaj zależy nam na czasie w takich sytuacjach.
Dokładnie, tu mówimy o sekundach. Dosłownie mówimy o sekundach, dlatego że w bardzo niskiej temperaturze, kiedy woda ma niską temperaturę, ta, nawet pomimo tego, że mamy okres wiosenny, wiemy, że jeszcze jest zimno, e, potrafi wychłodzić bardzo szybko organizm, może dojść do hipotermii, może dojść po prostu do zgonu ze względu właśnie na wyziębienie organizmu, a więc ta pierwsza pomoc jest niezwykle ważna.
To na koniec dwa pytania do pani Ani odnośnie tego. Po pierwsze, czy pani zdaniem taka, taka sytuacja wymaga pewnej determinacji? A druga sprawa to jest, no, czy pani jest dumna po prostu z osób, które tutaj pracują na terenie Wojewódzkiego Ośrodka Sportu i Rekreacji?
Więc tak, odpowiem na pierwsze pytanie, jeżeli chodzi o determinację, to nie jest niesamowita determinacja. Fantastyczne panie, które są bezpośrednio pode mną w Centrum Obsługi Klienta. Panie zawsze wiedzą, jak się zachować w różnych sytuacjach, bo tak jak pan dyrektor powiedział, dzieje się dużo na terenie ośrodka i zdarzają się naprawdę różne sytuacje, o których teraz nie chcę mówić i panie zawsze są w gotowości, wiedzą, jak pomóc, wiedzą, jak się zachować. Także dzięki wielkie i cieszę się, że mam takich pracowników.
No i ta druga sprawa, czy to wymaga właśnie takiej determinacji?
To teraz, tak, oczywiście wymaga determinacji ze strony pań. Tak jak tu wcześniej mówiliśmy, panie też są przygotowane, ale też mają bardzo dużo w sobie takiej empatii i też chęci pomocy i też takie wyczucie. Wiedzą, jak się zachować, wiedzą, jak pomóc osobie, która jest w potrzebie i to cieszy. Tak jak wspomniałam, cieszę się, że mam takie pracownice.
Ja dziękuję za uwagę, dziękuję Państwu za udział w programie. A gośćmi tego programu była pani Anna Sulima-Jagiełowicz. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Arkadiusz Kaniak, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Bogusław Sułkowski, dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.
Oraz pani Marta Gawryszewska, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
A ja dziękuję za obejrzenie, wysłuchanie naszego programu. Całość dostępna jest także na naszych mediach społecznościowych.
R Z G Interwencje. Decyzje, które niepokoją. Fakty wymagające wyjaśnienia. Każdy dzień przynosi nowe sytuacje. My nadajemy im bieg. R Z G Interwencje. W każdą środę o siedemnastej dziesięć na dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M, na żywo i online w Radiu Zielona Góra. Zaprasza Bartosz Szefer.